Witaj, drogi widzu. Mieszkam w miejscowości, w której kościół parafialny znajduje się przy jednej z bocznych dróg. Za każdym więc razem, gdy wracam z kościoła do domu, wychodzę po kilku minutach na skrzyżowanie z drogą główną, a mój wzrok spoczywa wtedy na znajdującej się nieopodal na jednej z posesji małej kapliczce z wizerunkiem krzyża Chrystusa. Gdy pewnego razu tradycyjnie spojrzałam na tę kapliczkę, przyszła mi do głowy myśl, że takie wychodzenie z bocznej drogi na główną i skupianie swojego wzroku na Jezusie to jest właśnie to, co każdy z nas powinien w swoim życiu robić. Za każdym razem, gdy znajdujemy się w życiu na tak zwanej bocznej drodze, daleko od Boga, daleko od przestrzegania dekalogu, daleko od Kościoła, powinniśmy starać się za wszelką cenę wrócić na drogę główną. Drogę główną, czyli drogę świętości. A nasz wzrok powinien nieustannie koncentrować się na krzyżu. Tylko przylgnięcie do krzyża gwarantuje bowiem to, że dojdziemy kiedyś tam, gdzie powinniśmy dojść, czyli do nieba. Krzyż zawsze wskazuje bowiem ostatecznie właśnie ten kierunek.